Na pewno nikt nie uwierzy, co Daniel ma w tym quiverze. Dwa komplety sprzętu, jeden latawiec tylko mamy w walizce, więc teraz Daniel Wam opowie.
Na początek Hydrosfera będzie musiała odpalić jakąś działkę za reklamę, bo to jest od nich kupiony quiver. I mamy tak, dwie kompletne deski ze sztrapami, e, spadami, e, cztery latawce, czternastka, dwie dwunastki, dziesiątka, dwa trapezy, dwa bary, pianka i jeszcze jakieś śrubokręty.
Tak, i to wszystko zmieściło się w tym quiverze.
Do tej paczki, do tej paczki.
Na, na czym polega tajemnica? Na bardzo dobrym pakowaniu, specem jest Daniel.
Tak.
Dobrym zwinięciu latawców przede wszystkim.